Dobry wieczór, dobry wieczór. Magdalena Rutkowska, witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce. W Energetyce, słuchajcie, na ostatni dzień, tak, na ostatni dzień astronomicznego lata, tak? No i można powiedzieć, powinien być fantastyczny i w ogóle, czy taki będzie? Niekoniecznie. Dlaczego niekoniecznie? Dlatego, że pozycja planet z lekka melancholijna, tak? Melancholijna i chwilami taka wkurzająca. Otóż tak, poranek dobry. Jeżeli macie do załatwienia jakieś trudne sprawy, to kochani, jestem za tym, żeby załatwiać z samego rana, bo o godzinie 7:59 mamy księżyc w sekstylu do Marsa, czyli po pierwsze bardzo dobry start dnia, bardzo dobra energia na początek dnia, czyli taką możemy mieć energię, będzie nam się chciało chcieć, to jest jak gdyby jedno, ale też, kochani, kolejna rzecz, księżyc kobieta, Mars mężczyzna w bardzo dobrym układzie, czyli może być naprawdę bardzo, bardzo dobry poranek, taki damsko-męski, tak, albo w innej konfiguracji. No i później, słuchajcie, o 13:35 księżyc w kwadraturze do Urana, czyli może nas nosić, możemy być wkurzeni nie wiadomo na co, możemy fukać i różne miny nieładne robić. No bo to bym powiedziała, nadmiar energii, może przemedytujmy, może coś naprawmy, może coś poróbmy. W tym czasie też mogą być awarie różnego rodzaju urządzeń elektronicznych. Przepraszam, odrzucę połączenie i zaraz do kogoś oddzwonię. No i później mi się nie podoba <coughs> o godzinie 13:06 księżyc w opozycji do Saturna, tak? Czyli tak, u niektórych będą bóle kręgosłupa, stawów, kości, to u niektórych. A u innych może być problem z pracą, problem z pieniędzmi. I tyle. No mam nadzieję, że wieczór będzie bardziej udany. Księżyc w znaku lwa, czyli gdzieś rządzicielstwo może nam się odpalać. I weźmiemy jeszcze numerologicznie, przeliczę, bo nie liczyłam. 22 na pewno z dnia dobry do pracy, dziewiątka z miesiąca i szóstka z roku. Słuchajcie, czyli wychodzi tak naprawdę jedynka, czyli no gdyby księżyc nie malał zdecydowanie, nie zbliżał się do nowiu, nów księżyca będziemy mieli 25 września o godzinie 23:54.
I gdyby ten księżyc nie malał, to bym powiedziała bardzo dobry czas do rozpoczynania różnych rzeczy zawodowych, finansowych. Ale wiecie co, jak możemy to połączyć? Gdybyśmy jutro chcieli się czegoś pozbyć, sprzedać, tego, co jest związane z domem, rewelacyjny czas. Wykrzyknik. Dobrze. I słuchajcie, dzisiaj mam tak. Dzisiaj mam bajkowy tarot. Dzisiaj mam The Dark, w skrócie masz ją tarot, The Dark, można głosować. I jeszcze nowoczesny. Bardzo proszę, pierwsze trzy osoby biorę pod uwagę The Dark, raz The Dark, jeszcze nie było, że trzy, raz bajkowy, raz nowoczesny The Dark zwyciężył. Pani Ewelinka S., The Dark i później pani Maria The Dark, pani Maria Gawron, czyli u mnie na komputerze. No to dobrze, to The Dark zwyciężył, ja też go lubię. Nie zawsze go mam na wierzchu, bo on jest dosyć, słuchajcie, duży, ale go bardzo lubię. Chcę sobie kupić mniejszą wersję, ale muszę się najpierw wychorować i sobie zamówię, jeżeli jeszcze będzie. Chyba jest w Kuby sklepie. Dobrze, słuchajcie, jeszcze zobaczę od kogo, czego zaczynamy. Zaczynamy dzisiaj od bliźniąt. Dzisiaj ja wyciągnę dla bliźniąt. Kuba wyszedł z psem, czyli z Tetrą Rutkowską, wyszedł na dwór, więc nie będzie wyciągał. Zobaczę, czy ja wam bliźnięta lepszą kartę wyciągnę niż wczoraj Kuba dla Was. Dobrze, bliźnięta na jutro, na 22. No bardzo ładna. Znaczy tutaj to w ogóle ta karta wygląda wow, jak pięknie. Bliźnięta będą baletnicami. Oczywiście to żarcik, to akurat jest nam pokazana baletnica, która musi równowagę pomiędzy dwoma wyborami dokonać, tak? Niektóre bliźnięta będą stały troszeczkę w rozkroku, w którą drogą iść, jaką decyzję podjąć jutro. Jeżeli można, to dwie rzeczy bierzcie na siebie, dwie rzeczy róbcie. No i tak naprawdę dwójka buław jest bardzo dobra do relacji damsko-męskich, szczególnie opartych na seksie czy fizyczności. Co dla raka? Dla raka, kochani, bardzo ładna karta, dziesiątka pucharów. Czyli raki jutro sobie będą ze swoimi ukochanymi jedli z dzióbków, a jeżeli nie ma ukochanej, ukochanego, to bardzo dobra karta do różnego rodzaju relacji międzyludzkich, również do relacji <clears throat> rodzinnych, żeby na tej płaszczyźnie scalać bardziej te więzy. Dobrze, następny, czyli mamy raka lwa, muszę jeszcze napisać skorpion bonus, bonus, dobra, czyli teraz mamy lwa. Co dla lwa? Lwa, rycerz pucharów. No na pewno można powiedzieć, lwy będą miały jutro bardzo dużo uroku osobistego i to jest akurat dobra karta. Będą tajemnicze rzęsami trzepotały i myślę, że duży, duży wpływ na innych, taki trochę manipulacyjny wywierały. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, dobra do twórczości. Kolejna rzecz, dobra do relacji z mężczyznami, a negatywna rzecz, że same nie będą wiedziały, czego chcą i nie wiadomo, czego szukały. To w negatywie, ale miejmy nadzieję, że się w pozytywie u Was to wszystko uaktywni. Kubusiu, bliźniętom, Kuba? Jest. Dla bliźniąt dwójka buław była na jutro. Chcesz wyciągnąć dla jakiegoś znaku kartę, czy nie chcesz? Nie, dla bliźniąt była dwójka buław, mamusia wyciągnęła. To wyciągnij dla panny jakąś ładną.
Dla panienek. Proszę.
Dla panny. No, ładną wam wyciągnął. Słuchajcie, panny powinniście być zadowolone. Karta cesarz, czyli bardzo silna karta. Czyli wy jutro będziecie silne, nawet jeżeli nie będziecie tego czuły psychicznie, fizycznie, to i tak będziecie silne i załatwiacie jutro trudne sprawy związane albo z autorytetami, albo osobami, od których coś zależy, albo z mężczyznami. Dobry do ruchów finansowo-zawodowych. Co dla wagi? Co dla wagi? Dla wagi, słuchajcie, jest czwórka mieczy. Czwórka mieczy. Czwórka mieczy, <coughs> przepraszam, tutaj tak trochę żałobnie, ale to nie jest do końca karta żałobna, to jest bardziej karta taka, która mówi, że czas na odpoczynek, czas na zwolnienie obrotów i to powinniście, drogie wagi, jutro zrobić, tak? Pozwólcie sobie odpocząć, zregenerować i z niczym się nie śpieszyć. Dobrze, czyli mamy wagę. Teraz tak, bonus dla wszystkich skorpionów za brak karty na dzisiaj, przepraszam, ale widzicie, ja cały czas jestem chora. Tutaj pani Jadzia napisała, żeby się lepiej ubrać, to ja w koszulce nocnej, tak, bo leżę cały czas w łóżku z małymi przerwami. I dla pani, nie dla pani, dla wszystkich, mówię jeszcze raz, bo co innego pomyślałam, jeszcze raz maszynę losującą wyjmę. Dla wszystkich skorpionów W przeprosinach za brak karty na dzisiaj. Karta anielska jako bonus. Karta jedności. Czyli generalnie skorpiony, bardzo ważny czas dla Was, żeby zjednoczyć się, otworzyć na drugiego człowieka. I oczywiście może to oznaczać jedność na zasadzie spraw uczuciowych i oczywiście ta karta może dla Was dobrze wróżyć pod względem uczuciowym, ale może to i również jedność oznaczać rodzinną, przyjacielską, żeby nie być samemu, nie być w pojedynkę, jak najwięcej wychodzić do ludzi, tak? Super, to bonusa mamy i teraz karta dla Was normalna na jutro. O, nie popisałam się. Piątka mieczy. Piątka mieczy nie jest generalnie złą kartą, ale ona jest taką kartą połowicznego sukcesu, czyli coś się udało, ale wielkim kosztem, albo jeszcze on jej można powiedzieć właśnie pyrrusowe zwycięstwo, tak? No i też gdzieś różnego rodzaju lęki mogą być u Was związane z tym, co się dzieje wokół Was. No nie wchodzić w niepotrzebną nerwowość. Teraz wyciągnę dla strzelca, co u strzelca? Dla strzelca, kochani, karta czwórka denarów. Tutaj jest pokazana jako skąpiec, ale tak naprawdę nie jest to zła karta. Ta karta mówi, że na czym się koncentrować? Koncentrować na sprawach zawodowo-finansowych, jak również na liczeniu pieniędzy, oszczędzaniu. Jak gdybyście jutro chciały kupić coś, co by miało Wam służyć <coughs> przepraszam, latami, to dobry czas. Co dla koziorożca? Dla koziorożca karta sąd ostateczny, czyli jutro się dużo może dziać, może jakieś ważne decyzje będziecie podejmowały, może jakieś ważne sprawy związane z papierami, dokumentami, umowami będą ważne. Zasada działać szybko i też dopilnować wszystkich spraw z papierologii, tak? Ja dzisiaj akurat teraz sobie wczoraj byłam tak zmęczona i się źle czułam, że nawet nie opłaciłam ZUS-u, dopiero dzisiaj opłaciłam dzień po. No dobrze. Co dla wodnika? Co dla wodnika na jutro? O, bardzo dobra karta, będziecie miały bardzo dobry dzień. Może troszeczkę samotny, bo może Wam nikt do szczęścia nie będzie potrzebny, ale myślę, że będziecie sobie dogadzać, rozpieszczać i cieszyć się z różnych rzeczy. Niech tak będzie. Idziemy dalej. Co dla ryb na jutro? Królowa buław, czyli ryby będą chciały rządzić, Czy na urok osobisty, czy na inne wymuszenia, ale będą chciały rządzić. Bardzo dobra karta też do poprawienia urody, do zadbania o siebie i bardzo dobra karta do randkowania, bez względu na to, jakiej jesteście płci. No i że karta kobieca, sprawy związane z kobietą, kobietami mogą być ważne. Co dla barana? Dla barana silna karta cesarzowa, czyli będziecie silne i w zasadzie możecie to, co chcecie osiągnąć na hasło ja rządzę, mi się należy, no i rządzić wszystkimi. Duże powodzenie, duże uznanie i bym powiedziała, nawet gdyby były jakieś przeszkody, to się absolutnie nie poddawać. I jeszcze karta dla byka, karta moc, jedna z najlepszych kart w tarocie. Moc mówi, jeżeli masz cel i nawet 100 osób powie ci, puknij się w głowę, to osiągniesz ten cel, tylko musisz wiedzieć, czego naprawdę chcesz. To jest też karta dobra do zaczynania różnych rzeczy. Co prawda pamiętamy, że księżyc maleje, ale też bardzo dobra karta, kochani, do takiej aktywności czy fizycznej, czy aktywności seksualnej. Dobrze. I to wszystko na dzisiaj. Chyba że ktoś ma urodziny, to bardzo proszę się uaktywnić. <coughs> Przepraszam. A karta dla nas wszystkich afirmacyjna. Wszystkie moje związki oparte są na bezwarunkowej miłości. Oczywiście nie tylko związki damsko-męskie, ale wszystkie, nawet przyjacielskie, czyli na bezwarunkowej miłości. Afirmujmy tą kartę afirmacji, pracujmy z nią, żeby właśnie takich ludzi do swojego życia przyciągać. Kochani, dziękuję za dzisiejszy czas. Do zobaczenia jutro, pewnie też trochę wcześniej. Dobranoc.